Druga edycja Business IT Training Skills właśnie dobiegła końca. W tym roku uczestnicy mogli skorzystać z cyklu szkoleń z programowania w języku Python, tworzeniu stron internetowych w WordPressie oraz automatyzacji procesów w Excelu. Projekt został sfinansowany przez JICA, Japanese International Cooperation Agency, i zrealizowany we współpracy z Polsko-Japońską Akademią Technik Komputerowych w Warszawie oraz jej filią w Gdańsku. Dzięki tym dwóm lokalizacjom program objął blisko 200 ukraińskich kursantów i kursantek, którzy mogli bezpłatnie zdobywać nowe kompetencje. Szczególnym wyróżnieniem było wsparcie Ambasady Japonii w Polsce oraz obecność przedstawicieli ambasady podczas otwarcia projektu. Po raz kolejny ogromnym wsparciem okazały się instytucje i partnerzy: Ukraiński Dom, Caritas Poland, Urząd Pracy Miasta Stołecznego Warszawa, a także firmy Uniqlo, Fujitsu, Daiwa House, Jetro i Pasona. To właśnie dzięki nim na zakończeniu kursów odbyły się targi pracy, podczas których uczestnicy kursu otrzymali solidną dawkę praktycznej wiedzy i wskazówek, jak odnaleźć się na dynamicznie zmieniającym się rynku pracy. Obserwując te zmiany oraz coraz częściej pojawiające się pytanie o wpływ sztucznej inteligencji na pracowników i pracodawców, pan Kanzaki Hiroyuki reprezentujący JICA oraz profesor Maria Orłowska, prorektor Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych, zainicjowali wspólne działania nad nowym programem stypendialnym finansowanym przez JICA. Dzięki temu ponad 150 osób złożyło aplikację, a 25 uczestników otrzymało możliwość wyboru studiów podyplomowych na PJATK. Najczęściej wybieranymi kierunkami to Python, programowanie sztucznej inteligencji, UX design oraz AI w prawie. Współpraca JICA i PJATK stale się rozwija. Każdy kolejny projekt pozwala zapraszać do współpracy nowych ekspertów i obejmować wsparciem coraz to większą liczbę osób.
Międzynarodowy projekt JICA Research Project ma na celu wzmocnienie i popularyzację badań w dziedzinie technologii. W projekcie biorą udział akademie i uczelnie wyższe w Ukrainie, takie jak Narodowy Uniwersytet Radioelektroniki w Charkowie czy Ukraiński Narodowy Uniwersytet Techniczny, a także z Japonii Uniwersytet Technologiczny w Tokio i Uniwersytet Musashino. Partnerstwo uczelni z JICA otwiera wiele możliwości w obszarze badań naukowych, budujących więzi między polską, ukraińską i japońską siecią badaczy i naukowców. Dzięki temu partnerstwu możemy realizować projekty na styku nowych technologii i potrzeb społecznych, zwłaszcza w dziedzinie sztucznej inteligencji oraz cyfrowej transformacji. Wykładowcy i doktoranci z wybranych uczelni w Ukrainie, Japonii i Polski będą wymieniać się swoimi doświadczeniami, aby wspierać działania badawcze. Technologia i informatyka to wciąż najszybciej rozwijające się dziedziny, a jednostki edukacyjne powinny poszerzać zasoby i rejony współpracy aby dywersyfikować badania. Międzynarodowa współpraca nie tylko rozwija nasze zaplecze naukowe, ale też sprawia, że wyniki badań szybciej znajdują zastosowanie w praktyce.
This is a project financed by Japanese government, and then especially the Japan International Cooperation Agency is our sponsor and client. Project is ongoing, but today we finish the one of the component, IT business skill training for Ukrainian people in Poland. And then we heard that they have some difficulties to find a job here in Poland because of the various reasons. And then one of reason is that technical gaps and then also language gaps. And then in addition to the IT skill training, we are also offering the Polish business language training.
I suppose it's only the beginning of the learning, but I hope this course gave the participant opportunity to start learning, and they will find a way to continue as well, and they probably will be able to find something related to the contents of the course, which they can also develop their skills further at their new job environment.
Jestem w bardzo pozytywnych wrażeniach, bo kurs był nowoczesny, użyteczny, wykładany był z pasją i jestem przekonany, że cząstkę tej pasji w swojej wiedzy zostawiliśmy w sobie. I wielkie podziękowanie w ogóle od nas, wszystkich Ukraińców, do narodu polskiego za to wsparcie i tę pomoc, którą nam okazuje. Zarówno japońskiego, przecież jesteśmy w Akademii Polsko-Japońskiej. I też zwróciłem uwagę w ogóle na tą uczelnię, bo studia podyplomowe też są bardzo ciekawe, że na przykład tak otwierając dla siebie zwykłe programy, których widziałem wcześniej, no to głębokość wiedzy, która może być w nich, jest zaskakująca.
Wyniosłam z tego kursu dużo wiedzy praktycznej, to jest najważniejsze w rozwoju kariery i swoich umiejętności. W trakcie kursu się nauczyłam wykorzystywać różne nakładki graficzne, korzystać z różnych wtyczek, budować strony internetowe w różny sposób z wykorzystaniem różnych elementów UI i budować strony i wypuszczać ją w świat. <laughs>
Przewyższyło moje oczekiwania. Nauczyciele naprawdę chcieli, żeby my coś widzieliśmy, żeby naprawdę poszliśmy stąd z jakąś bazą wiedzy i mi się wydaje, że udało się mi przekroczyć próg, który sobie na przykład nie mogłam samodzielnie przekroczyć, ucząc się samodzielnie w domu. Kończę japońskim zdaniem. Honto ni arigato gozaimashita.